Hej, z Merbik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie gram w Uncharted cztery i co, lecimy dalej. Mm, tak, idziemy tutaj. A on się nie chce wskoczyć, o dobra.
Nathan, tylko szczerze, jak nasza wyprawa dotychczasowych przygód?
Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, powinno być dobrze, ale...
<laughs> Zapytaj mnie, jak będzie po wszystkim.
Zawsze. Tutaj teraz? Tak, tutaj teraz. Prawdopodobnie. E, no idź, no, co ty robisz? Szybciej, nie mam czasu. Tutaj. E, nie, tutaj. X, X.
Nie zerwij się, nie zerwij się!
Dobra.
Nie! <laughs> Nie zerwała się.
Jeszcze do jakiejś kopalni teraz chyba.
Dobra, chodź!
A, dobra, myślałem, że to jakaś kopalnia, ale to... Chyba tego nie można nazwać kopalnią, nie mam pojęcia. Dobrze mnie słychać, mam nadzieję, nie chcę się tylko sprawdzać już. Sprawdzałem to raz, nie wiem, czy dobrze to sprawdziłem, nieważne. Yy...
Łódź jest na dole.
Pan pierwszy, kapitanie.
Co jest na dole, bo nie zrozumiałem. Ej. Ale chyba tutaj. Dobrze idę? Mam nadzieję. Dobra. Tam gdzieś idziemy, więc... Okej. Tu jest łódź, tylko teraz czy można... Hmm, pewnie nie można, więc tutaj sobie zejdziemy tak o.
Wow!
Dobra, i co teraz? Co teraz?
Okej. Wyspa z pomnikiem Avery'ego jest po prawej.
Tam, po prawej.
Jestem taki podjarany, że, że dosłownie ręce mi się trzęsą.
To jest chyba prawa. Tak. Zawsze mi się w ogóle strony mylą.
Albo po prostu muszę zajarać. A może jedno i drugie.
Oj, nie.
Diabła.
Oto i on! Rany, miał facet ego.
Pomnik jest olbrzymi.
Tam to coś to jest pomnik? To nie wygląda jak pomnik.
Chyba ma lunetę.
A to chyba pomnik, dobra, a to jest pomnik.
Na mnie patrzy.
Mniejsza o tym, mniejsza o to.
Może to my mamy spojrzeć.
Wyspa skarbów może się schować.
Dobra. I co? I odkryli, ale w sensie, bo... Nie pamiętam, co było w poprzednim odcinku, a w ogóle teraz nagrywam dużo w jeden dzień. Przynajmniej się postaram dzisiaj, bo jutro czy tam pojutrze będę miał, prawda, P S pięć, więc... Ale muszę jeszcze tą grę dokończyć, tak naprawdę na P S cztery chcę, więc no. I co teraz, na niego wejść? Czy jak? Tam raczej nie.
Aha. Fajnie, że, fajnie, że mnie gościu zawołał. Dobra.
No, chodź. Sam.
O nie, nie. Nie, czyń honory. Nalegam, chodź.
Okej.
I do góry.
Dobra.
No dobra, kapitanie. Co my tu mamy? Jest.
No i? Jest wyspa w kształcie czaszki? Mów!
Jest wyspa! Bez czaszki.
To jest to. Libertalia.
Niezły z ciebie optymista, braciszku.
Tylko my tu dotarliśmy. Więc liczyłbym na odrobinę więcej entuzjazmu.
Może najpierw rozwiążmy sprawę z Alcazarem, dobrze? Chodź.
Okej.
Co?
Mówię okej.
O nie, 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 już ja dobrze znam to twoje okej. Na pewno coś ukrywasz, cwaniaczku. Ech. Czyżby Rafe?
No a kto inny?
Szlak by to.
Co teraz mam robić? Płynąć czy z nimi walczyć? A, dobra.
Nathan! Zaraz nas nawalią! O cholera! Nathan!
Okej, rozdział trzynasty. Patrzyłem, w ogóle jest dwadzieścia cztery, są, są dwadzieścia cztery rozdziały, w sensie dwadzieścia dwa, ale jest jeszcze prolog i to tamto na końcu.
Ech, muszę zejść z tej plaży. Sam!
O nie, nie lubię tego strasznie, nie, nie pamiętam czemu, ale nie lubię tego.
Sam, słyszysz mnie?
Nie lubię takich klimatów, tak głupio tutaj widać i w ogóle.
Może jest gdzieś dalej.
Okej. Ale to jest źle zrobione, w sensie... Mam takie wrażenie, że tam gdzie miał koszulkę i jakby ten rękaw, no tak było głupio. W sensie tak przycięte, tak było widać, że jest na siłę taki, wiecie, przycięte czy coś. Mniejsza o to. Tutaj. Tu.
Sam!
Tutaj.
Sam jesteś tam!
Okej, tutaj. Ale co się w ogóle, w sensie... To był ten Rafe, tak? I w tym momencie prawdopodobnie albo go porwał, albo w sumie nie wiem. Albo on gdzieś tam się na innej wyspie jest, ten sam cały. Tutaj? Nie wiem, czy tutaj? Pewnie tak, ale...
No, z drugiej strony nie mam już nic do stracenia. Poza swoim życiem.
Okej. A tam.
Gadam sam do siebie. Chyba zaczynam wariować.
No, trochę zaczynasz, gościu, wariować. Skoro gadasz sam do siebie. Chociaż ja, też, ja też tak często mam. Przyznam się, też że gadam sam do siebie codziennie. To mnie denerwuje, ale tak mam, więc... No.
Okej. Nic mi...
Au.
O nie.
To chyba bolało, w sensie...
Wytrzymaj. Przetrwasz to.
Tak mi się wydaje, że to musiało boleć. Ej, a co teraz tutaj? Oj. Ale by było jakby spadł, to już by było w sumie, chociaż nie. Nie wiem, czy było po nim, czy nie. No ale nieważne, ważne, że nie spadł, tak?
A, cholera.
Aha, tutaj musimy, to jest takie... Jeju, to jakieś takie małe skałeczki. Jest tak mokro, on musi tak... Co on robi, bo nie rozumiem. Dobra. No hop.
Tylko się nie zatrzymywać, nie zatrzymywać.
Dobra. Teraz chyba tutaj tako jakoś, tak, no. Skałka jakaś, tak, aha. To on jakby nie może skoczyć, on tylko musi się tak... Aha. Myślałem, że trzeba się puścić, ale... Ale jednak nie trzeba było, więc... Dobra.
Czy ja to robię od nowa? W sensie... No Jezus, no co ty gadasz? Dobra. Nieważne. Może to przytnę. Nie wiem, czy będzie mi się chciało, ale może to przytnę.
Tylko się nie zatrzymywać, nie zatrzymywać.
Aha, tu tak powoli idzie, teraz bo coś się wielce stało, no. Bez przesady, nic się gościu nie stało. Tyle razy został postrzelony, a teraz nagle mu się coś stało, no okej. Teraz chyba trzeba się... Dokładnie. No przecież idź w bok, przecież nie każe się skakać. Aha. Okej. Dobra, tutaj i... O ja, ale tak woda... Ja bym już dawno spadł, w sensie. Tak woda... Oj. Ała, walnąłem się jeszcze, super. O ja. I co teraz? Co, on nie wstanie? Może to będzie pominięte, bo ja nie lubię takich klimatów ogólnie. I co, ile on spał? Szkoda, że to nie było napisane. No nie wiem, takiego mi to interesuje. Nie wiem z jakiego powodu, ale takiego mi to interesuje.
S I Sic Parvis Magna. Sam. Dalej. Gdzie jesteś? A, cholera.
Dalej go jakby nie ma, ale on chyba...
A, muszę się dostać do tej posępnej góry.
Co to są za dźwięki? Dobra.
Sam. Zostań, gdzie jesteś. Idę po ciebie.
No trochę tak wariuje, mam wrażenie. Albo mi się wydaje. Ale tak mi się wydaje. Mm. Tutaj? Trochę dziwne, że tak doskoczył, ale... Teraz tutaj, rozumiem? Chyba tak, dobra.
Hop. Aj. O. Chyba dobrze idę, ale no, na pewno dobra, no, nieważne. Na pewno w sumie dobrze idę. No i przynajmniej może tak szybciej skakać, bo tak fajnie, fajnie jest, bo teraz jest szybciej, a nie wiem, ile z tego wytnę, bo to jest w tym momencie... Chociaż w sumie nic chyba, w sensie nic. Na początek troszeczkę, ale... Ale tak poza tym to... Tak poza tym to chyba nic, mi się wydaje, no bo... Po co? Dobra, nie wiem, czy tutaj... Nie wiem, co ja robię teraz, czy ja dobrze idę, bo tam jakieś dwie dziury. Tutaj nie. Ej, co się wydarzyło? Dobra, wspinaj się. Jezus, no. Dobra. A czy musimy się jakoś roz...
Nie, nie!
Aha.
No dalej, dalej.
Dobra. Tutaj.
O, dobra.
O.
Dobra.
Tutaj chyba, tak?
Dobra. Teraz górą.
Dobra, teraz górą, tak? Dobra, tutaj. Tak o, wyżej, prawda? Ale by było śmiesznie, jakby spadł, w sensie.
Trochę bym, trochę bym sobie stąd leciał.
Dobra, dobrze się. Tutaj dał radę jakby puścić i się złapać, bo inaczej by było kiepsko. A jak on się tak wspina? W sensie on powinien spaść. Dobra, mniejsza o to. Nie to, żebym mu źle życzył, no ale wiecie. Dobra, tutaj... A... Nie tutaj, tak? No to tutaj, aha. To jest wyraźnie widoczne, ale dobra, nieważne. E... Co on robi? O. Dobra.
Rafe. Cholera. Uważaj na siebie sam.
E, teraz...
Mam nadzieję, że nie puści.
Co teraz? Ej, bo nie wiem, tak sobie mam po prostu spaść, czy...
Dobra, jeszcze raz się rozbujam dla pewności. Dobra. Oj.
E? <laughs> A, a, tego się nie spodziewałem.
Aha.
Wow.
Dobra, mniejsza, będę trochę więcej do wycinania, także...
Gdzie teraz?
Co ty robisz, gościu, nie skakać? I skacz. Brawo. Ale już nie skacz, ej. Teraz... Tutaj w takim razie? Nie wiem, no idziemy chyba wyżej, nie? Dobra, i teraz...
Dobra. Spokojnie.
Gdzie? Stąd przyszedłem chyba, czy nie? O!
A, niedobrze.
Dobra. Teraz co tu?
Wow, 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 wow! Ja! A!
O!
Jezu!
Dobra. Mm. I co, idę tą jaskinią?
Odświeżający.
Wygląda na to, że tak. Co to było? O.
No hej.
Tutaj, ale gdzie teraz? Tutaj chyba, czy nie? Skąd ja przyszedłem? Stąd? Nie, dobra, chyba nie. Nie pamiętam już. Ale chyba tutaj. No tak, no bo chyba nie kucałem, nie wydaje mi się, żebym kucał. Dobra. O, już jakby wyszliśmy. Spisz sobie.
O, hej. Przechodził ktoś tędy. Wysoki, chudy. Gada głupoty o pirackim skarbie.
Dobra. E.
Próbowałeś się tam wspiąć? W tych butach?
Dobra, tutaj. O. Dobrze idę, czy co?
Y no to, aha, po tej, dobra, pamiętam. No, przejdź. Znowu przejdź. Aha. O, właśnie.
To już nie będzie ci potrzebne.
Podnosisz coś tam, czekan chyba, tak? Dobra, ej, ale fajne.
Tak, to działa.
E, co teraz? Ej, on mi się zepsuł, w sensie on nie działa. Skoro... Aha, to tylko raz mogę, rozumiem, tak? On tak, no bo to bez sensu, bo jak musi normalnie na tym... Na tym wspinać. Kurde.
Już niedaleko.
Dobra, ale tutaj w takim razie, tak? Aha, tak o. Ej, fajne to.
Okej.
E, tutaj? Dobra. Tu. I co teraz? Tutaj? Prawdopodobnie. Dobra.
O cholera.
Ej ty! Widzisz cel? Coś słyszałem. Coś się chyba ruszało tam, przy linii drzew. To gęsta dżungla. Cała się
Ale dobra, to sobie zrobimy na tym odcinku. Także to było na tyle, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i do następnego, no i cześć.